Ten podły je glut Spysiński.
Tworzenie na YouTube to nieustanna gonitwa i nadążanie ze zmieniającą się modą w celu dostarczenia najbardziej klikalnych filmików. Wydawać by się mogło, iż twórcy mogący pochwalić się
Właśnie brzuszki robię. Dobra, dobra, w porządku, to yy, trzymam kciuki, żebyś zrobił jak najwięcej.
Tworzenie na YouTube to nieustanna gonitwa i nadążanie ze zmieniającą się modą w celu dostarczenia najbardziej klikalnych filmików. Wydawać by się mogło, iż twórcy mogący pochwalić się naprawdę dużym stażem w branży doskonale wiedzą, jak dopasowywać się do trendu. Jednak
Trzy, nie, to nie, nie, to no, do, dobrze powiedział, że wydawać by się mogło, bo, bo, bo bardzo łatwo zaobserwować, że, że jednak tak nie jest. Jednak tak nie jest.
są przypadki youtuberów, którym nie udało się
Nie oglądałem tego filmu, tu jest Karolek, to jest Borucka, tu jest Niekryty Krytyk chyba. Oczywiście od razu będziemy patrzeć, jakim, jakim się wiedzie obecnie, jeśli nie będzie powiedziane.
utrzymać zasięgów, jakimi cieszyli się podczas swoich lat świetności. Powodów takich sytuacji może być wiele. Być może niektóre z nich poznacie w drugim
O, to już mamy pewno, to już mamy pewność, że to, to Niekryty.
już na tym kanale zestawieniu youtuberów, którzy jeszcze parę lat temu mieli bardzo dobrze prosperujące kariery, a obecnie mało kto dalej śledzi ich ruchy w sieci. Zapraszam do oglądania. Niekryty krytyk.
I jest i on.
Maciej Frączyk to trzydziestodziewięcioletni recenzent, publicysta oraz pedagog. W internecie
Ej, kiedyś go wszyscy oglądali, nie? Tak, tak mówię, tak, takie naj, najstarsze czasy YouTube'a, które pamiętam, to wszyscy go oglądali, nie?
zasłynął z tych
Później poszli do gimnazjum i już przestali. Nie no, wiem, że niektóre osoby też dalej oglądają. Absolutnie nie, nie oceniam, yy, nie oceniam ludzi przez pryzmat tego, co, co oglądacie. Jeśli komu, kogoś dalej śmieszy Niekryty, to, to spoko. Ja ani jednego odcinka nie obejrzałem u niego. No są też takie osoby. Ja Niekrytego oglądam dalej. O widzisz, no to właśnie takich, o, o takich osobach mówię, że wiesz. Ja oglądam filmy z Sandlerem i niektórzy uważają, uważają osoby, które czerpią przyjemności z oglądania filmów z Sandlerem za idiotów, więc, więc absolutnie nie mogę mówić o osobach, nie mogę się opowiadać na temat tego, co ludzi śmieszy, nie? Bo mnie różne ludzie śmie- różne rzeczy śmieszą. Mnie do ćwiczeń zachęciła Iza i na jogę ze szczeniaczkami. No, fajna sprawa. Ja też nie oglądam Niekrytego akurat. Nie oglądałeś? Mhm.
pierwszych ról, wcielając się w niekrytego krytyka, prowadzącego kanału o tej samej nazwie, który założony został w roku dwa tysiące szóstym. Tak długi staż na platformie YouTube z całą pewnością plasuje go w gronie internetowych dinozaurów.
Dinozaurów.
Kanał posiada obecnie ponad milion sześćset subskrypcji oraz czterysta siedemdziesiąt opublikowanych
Ale wydaje mi się, że tych, że te filmy całkiem spoko mu idą. To nie są oczywiście milionowe wyświetlenia, ale, ale nie ma tragedii.
materiałów. Najlepsze lata jego świetności przypadają na rok od dwa tysiące dziesiątego do roku dwa tysiące dwudziestego. Po tym okresie żaden z publikowanych przez niego filmików nie przekroczył bariery miliona wyświetleń.
dziesięć lat, zajebiście.
Mimo to kariera Maćka to było nieprzerwane dziesięć lat sukcesu na polskim YouTube.
No to zajebiście.
W trakcie tej passy wielokrotnie zdarzało mu się przodować pośród innych kanałów pod względem obejrzeń, między innymi jako najchętniej oglądany kanał w roku
No, J J Joker.
dwa tysiące dwunastym. Seria, która w późniejszym czasie zaczęła stanowić fundament kanału, nosiła nazwę Przemyślenia Niekrytego Krytyka. Jak sama nazwa poniekąd wskazuje, format opierał się na oglądaniu fragmentów
Otóż to każdy ma swoje guilty pleasure. Dokładnie.
poszczególnych filmików, bajek
Moim guilty pleasure jest chyba oglądanie filmu Adrenalina ze Stathamem. Ponieważ, mówię, ostatnie, ostatnie pół roku, ostatni rok, to wydaje mi się, że, że średnio raz w miesiącu adrenalina, adrenalina, adrenalina leciała. Nawet jeśli nie oglądałem od dechy do dechy, to leciała, a ja sobie coś robiłem w telefonie, nie?
czy reportaży. Całość
Tak głupi film, ale tak można się przy nim odmurzyć, że to jest hit.
okraszona była komentarzem Niekrytego, który w sposób humorystyczny podsumowywał dany materiał. Do sukcesu niezaprzeczalnie przyczyniła się ogromna charyzma prowadzącego, który w zabawny, a zarazem inteligentny
To jest ten film, gdzie typ musi cały czas wywalać, bo jak się zatrzyma, to mu serce stanie. <laughs> Dokładnie tak.
sposób
Tak tam z nienawistną ósemką. Kurde, no to, to, to mnie zaskoczyłeś, Hadziu, e, bo film zajebisty, natomiast ten film to jest taki, e, ja to określam, że to jest spektakl. To jest bardzo spokojny film, więc taki... A może właśnie dlatego cię odmurzę, bo jest bardzo spokojny, taki wiesz, te, te tempo jest powolne, tam z niczym się nie spieszą. Mm. Wydaje mi się, że właśnie takie, takie wiesz, takie odmurzenie to, to bardziej przy takich głupszych filmach, ale no Tarantino tutaj e, cudowny film stworzył. E, o czym jest ten film? E, YouTuberzy, którzy kiedyś byli sławni, a dziś nikt o nich nie pamięta.
recenzjował dziejącą się na ekranie akcję.
Doktorze, wiadomo już coś?
No niech pan mówi, mogę zobaczyć moją córkę.
Proszę Państwa, niestety operacja się nie udała. Wasza córka zmarła na stole operacyjnym.
No to im zepsuł popołudnie.
Najpopularniejsze recenzje Maćka osiągały wówczas po parę milionów wyświetleń, co było i w zasadzie jest oszałamiającym wynikiem. W międzyczasie Niekryty Krytyk stał się autorem sześciu książek oraz jednego komiksu, które również osiągnęły niemały sukces sprzedażowy.
Nice.
Zapytacie zatem, dlaczego obecnie Niekryty Krytyk odnotowuje takie spadki, a jego filmiki mają niemal paręnaście razy gorsze wyświetlenia, zwłaszcza w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Odrzuca płatność z karty w donajcie. Niemożliwe. Ktoś już tak pisał, że tak, że tak to jest, a później powiedział, że jednak zadziałało. E, Bogumiło, e, Bonibel, aczkolwiek bardzo dziękuję za chęć. Uwielbiam i jest to niekoniecznie mój ulubiony film Tarantino, na przekór innym fanom Quentina, bo wiadomo, Pulp Fiction, Wściekłe Psy, Kill Bill. E, Hadziu, no to powiedziałeś o trzech filmach, które również nie są moimi ulubionymi. Moimi ulubionymi e, filmami Tarantino jest e, Pewnego razu w e, Hollywood oraz e, pewnego, moje top trzy. Nie wiem, czy w, takim, w, takiej, w takiej kolejności, ale to jest Pewnego razu w Hollywood, Django i Bękarty Wojny. Oj, cudowne filmy.
Powodów może być wiele, lecz uważam, że nie wynikają one
Dwa razy próbowałem, no najwyżej ściągnie dwa razy. Nie no, jak wiesz, jak, jak odrzuca płatność, to absolutnie ci nie pobierze.
z winy samego autora, który wciąż względnie regularnie publikuje filmiki z tą samą
dziewięć dni temu czterdzieści cztery tysiące. Nie jest źle.
należytą starannością oraz
Nie jest źle, jest No wiadomo, to, to nie są miliony, natomiast
Oraz humorem co kiedyś.
<laughs> tak, taka jest, taki jest mój komentarz.
Sam Maciek nigdy też nie zaliczył większej wpadki i przez całą swoją karierę był i jest bardzo lubianym twórcą.
No.
Być może przesyt formatu spowodował naturalne wyginięcie kanału. Najważniejsze jednak jest to, iż Maciek dalej robi to, co kocha i nie zwraca uwagi na zasięgi, szanując przy tym swoich wieloletnich fanów.
Masterka wiza? Nie wiem, nie wiem.
Taka postawa twórcy w obecnych czasach jest bardzo rzadko spotykana. Zuzanna Borucka. Kolejną bohaterką w naszym zestawieniu jest Zuzanna Borucka, działająca w internecie pod paroma pseudonimami, takimi jak Szalona Zuzia lub Banshee,
O! Nagrywam o niej film kiedyś. Nagrywałem o niej film, a kiedyś była u mnie na... Nawet nie na filmie, chyba tylko odpowiadała na mój film, bo kiedyś były takie, takie coś jak tagi kiedyś było. I był film, a tutaj pojawiały się odpowiedzi na film. Piękne, piękne, yy, piękne czasy. Yy, a wiesz, Mat, jak się, jak wita się serce z nerką? No jak? To moje ulubione filmy również, obok Nienawistnej plus cztery pokoje i od zmierzchu do świtu. W sensie cztery pokoje. trzydzieści razy, no. Yy, muszę spadać. Kiedy, kiedy kolejny live? Katarzyna Wąsikowska. Moi drodzy, czy moglibyśmy podziękować Katarzyna, Katarzynie Wąsikowskiej za wsparcie, jakie okazała na dzisiejszym live'ie? Podarowała naprawdę wiele, wiele mm, pakietów wspierania. Moi drodzy, nowych wspierających mamy dzisiaj dziewięćdziesiąt sześć. Jesteśmy zaledwie dwadzieścia pięć wspierających od rekordu streama, a ona tutaj, Katarzyna, się do tego bardzo mocno przyłoży, przyłożyła. Przyłożyła swój dłoń. Inne, inne P, inne nie, nie przyłożyła. Przy, przy, ona się do tego przy, przy co? Nie przyłożyła. Ona się do tego przysłużyła. Ja pierdzielę, bardzo dziękuję. Przysłużyła się niesamowicie, dlatego Katarzyno, bardzo, bardzo dziękuję za, za twoją, za twoje wsparcie, za chęć wsparcia. Jest mi cholernie, cholernie miło. Kolejny live w sobotę albo niedzielę. Zależy od tego, kiedy będzie film. Jutro będę robił film. Nie, nie, nie będę robił filmu. Już kurwa kamery nie mam. Ale mam film nagrany, dobra. Chuj. Eee, <laughs> więc chyba, że na telefonie nagram. Jakoś zawsze można kurwa ogarnąć. Coś wymyślę. Eee, ale nie, czyli zależy, który będzie bardziej na bieżąco. Jakoś, jakąś prasówkę zrobił, ale to na tym telefonie.
Czy zrobię kiedyś daily, daily jak Dominik Boss? Zobaczymy. Tak czy siak, w zależności od tego, kiedy będzie, kiedy film zmontuję, to w, w inny dzień będzie live. To znaczy, jak film będzie w sobotę, to wtedy live w niedzielę, a jeśli film będzie w niedzielę, to wtedy live w sobotę. Tak czy siak zapraszam w sobotę albo niedzielę o dwudziestej.
Które to powstawały wraz z rozwojem nowych formatów oraz kanałów na przestrzeni dwunastu lat kariery Zuzi. Content Banshee opierał się w głównej mierze na luźnym vlogowaniu oraz pogadankach dotyczących tematyki stricte
Też dinozaur YouTube, dinozaur. Wydaje mi się, że ona w tym samym roku, co, co ja chyba zacząłem nagrywać. Do zobaczenia. No, cześć, cześć.
lifestyle'owej oraz niekiedy zakrawające o filmiki dotyczące pielęgnacji ciała. Zuzia utrzymywała bardzo dobry kontakt ze swoimi fanami oraz była otwarta na ich wszelkie propozycje.
Prawda?
Dzięki temu otrzymywała od widzów bardzo wiele paczek z fanartami, których otwieranie nagrywała, co było wówczas bardzo popularnym zabiegiem. Jeśli chodzi o lata świetności kanału Zuzanny, to zdecydowanie był to okres między rokiem dwa tysiące
Mati, musisz ujednolicić kanał. Nie może być tak, że raz ty robisz newsa, raz komentary. Jest jedna widownia na to i druga na to. Nie sądzę, żeby dobrze działał ten algorytm. Jestem yy, nawet zaskoczony, jak dobrze działa. To znaczy, po pierwsze, działa na... A, mogę być w błędzie? Nie, spoko, spoko. Działa, działa na algorytm to na pewno, że nagrywam długie filmy. Filmy trzydziesto-czterdziestominutowe są zajebiste dla algorytmu, a jeśli chodzi o komentarze, to zarówno jedne, jak i drugie y, mają dużą widownię. Jak robię komentary, to dostaję ogrom wiadomości, że zajebiście komentary, super się ogląda. A jak robię y, prasówkę, to i tak ludzie piszą, że zajebiście. Dlaczego? Ponieważ nie robię stricte newsowych filmów. To nie jest, wiesz, że masz piętnaście, piętnaście minut i w ciągu tych piętnastu minut masz siedem tematów, tylko moja prasówka najczęściej wygląda jak? Jak komentary zrobione z trzech filmów komentary. Nie? Że, że wiesz, że masz y, półgodzinny film i każdy temat to jest, wiesz, tam tematów masz trzy albo cztery maksymalnie. <clears throat> Także wiesz, dalej masz moją opinię, także dalej te newsy są w sposób komentary, a nie w takiej stricte news, że o, tu masz, tu masz news, a tu masz wiadomość, nic więcej nie powiem, tylko że coś takiego się wydarzyło. No nie, dalej masz, dalej masz, wiesz, dalej masz komentary, dlatego myślę, że tego, dlatego ludziom się dalej to podoba.
czternastym a dwa tysiące
I bardzo dziękuję Bonibel za Euraska. I trzymam kciuki.
osiemnastym. Nowy kanał miał łatwiej w kwestii zdobywania zasięgów, ponieważ spora część widzów przeszła na niego ze starego kanału Zuzi.
No, Bonibel, hej, hej. Raz, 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 dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, raz, raz.
Myślę, że każdy z widzów naszej bohaterki będzie pamiętał nazwy poszczególnych sezonów vlogów, takie jak Panierka, Śnieżynka, Truskawka czy Ciastko, które w głównej mierze przyczyniły się do wzrostu zasięgów kanału.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Raz, raz, raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie kojarzę, za cholerę.
Chyba. Chyba nie.
Na kanale mogliśmy zobaczyć gościnne występy
Boże, chciałem powiedzieć, to on wygląda jak Stewart, a to Stewart.
popularnych w tamtym czasie innych youtuberów, takich jak Stu czy Naruciak. Wraz z kolejnymi seriami Zuzia zaczęła zmieniać swój format na nieco bardziej dojrzały oraz poważny. Zaczęły powstawać filmy, których tematyka dotyczyła problemów psychicznych, a zwłaszcza zaburzeń odżywiania.
Tak, tak, tak. Ja pamiętam, jak y, drama była z nią ogromna. Jak ludzie zaczęli, jak ona zaczęła się... Było, jak, nie pamiętam co dokładnie, było jakieś powoływa-, powoływanie się na jednego z dyktatorów, na zbrodniarza wojennego również było powoły-, powoływanie się, że oni kiedyś też byli dobrzy, dobrzy, jako dzieci, jakoś coś takie, jak takie straszne głupoty były.
Problemem, z którym borykała się autorka kanału. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Zuza stała się uczestniczką dramy, którą sama wywołała swoim domniemanym eksperymentem dotyczącym hejtu.
Mhm. Tak, tak, tak.
Banshee miała przez parę odcinków zachowywać się nieco inaczej niż zawsze, prowokując przy tym widzów, którzy zaczęli wytykać jej wagę oraz wygląd zewnętrzny.
Bardzo, ale to bardzo zrobiło mi się przykro, kiedy okazało się, że w internecie panuje aż taki hejt.
Ludzie wyzywali ją od grubasek. Kazali jej schudnąć. Wydawali się wręcz urażeni tym, co pokazuje.
Kiedy doszło do eskalacji negatywnych komentarzy, Zuzia wypuściła materiał, w którym tłumaczyła, iż cała akcja była zaplanowana i miała pokazać hejt skierowany w kierunku osób o okrąglejszych kształtach.
No, jeszcze gorzej.
Odbiór eksperymentu wyszedł bardzo kiepsko i o Zuzi zaczęło nagrywać sporo kanałów komentarzy, które rzeczowo punktowały błędy popełnione przez youtuberkę.
Kłaniam się.
Szalona Zuzia zdecydowanie dojrzała i cały proces zmiany formatu było widać z odcinka na odcinek. Wciąż pozostawała tą samą wesołą oraz sympatyczną osobą, lecz materiały zaczęły tracić swój dawny klimat.
Dziękuję.
Zresztą nie ma się co dziwić, każdy przecież w pewnym momencie chce się ustatkować i nieco zmienić priorytety i tak właśnie było w tym przypadku.
Mistrz.
Zuzia znalazła partnera, wybudowała dom
No i fajnie. I niech im się yy, wiedzie jak najdłużej.
oraz wychowuje swoje półroczne dziecko, Kazia.
O.
Mimo nowych, bardziej odpowiedzialnych obowiązków Zuzia nie porzuciła kanału i wciąż regularnie publikuje nowe odcinki.
No i zdrówko dla Kazia.
Nie
No tu sobie niż u niekrytego. No ale robi content, wiecie, taki vlogowy, mamowy. Git. Niech se robi.
spotykają się one natomiast z szerokim odbiorem, ponieważ większość z nich nie przekracza nawet pięćdziesięciu tysięcy wyświetleń.
No bo to już jest taki content bardzo spokojny, nie? Bardzo, bardzo spokojny content. O.
Myślę, że
Jestem ciekaw, co o Karolku będzie powiedzia- powiedziane, ponieważ z Karolkiem mam kontakt prywatny.
Z Karolkiem mam kontakt prywatny. Jestem ciekaw, ile, jak, jak bardzo będę mógł ewentualnie go obronić. Po live'ie może?
Sylwetka
Oj, po live'ie najchętniej chciałem zrobić te przysiady, bo dziś już mnie nogi bolą.
tego bohatera skutecznie
Ale mi donatorzy tutaj nie, nie, nie ten, nie, nie wybaczą. Bo, bo, chyba że nie wybaczą. <laughs>
zniechęciła was do sięgania po butelkę Sprite'a zaraz po zjedzeniu kiści bananów. Mowa oczywiście o Karolku dziewięćdziesiąt pięć, który najlepsze lata swojej YouTube'owej kariery ma zdecydowanie za sobą. Jego debiut na platformie sięga roku dwa tysiące dwunastego, a pierwsze filmiki Karolka były głównie gameplayami z kamerką, co było wówczas innowacją na polskim YouTubie. Przez wiele odcinków materiały Karola nie przynosiły zbyt dużych wyświetleń, ponieważ głównie miały ich po tysiąc, natomiast przełomem były serie z gier przeglądarkowych oraz typu indie, które w połączeniu z zabawnym komentarzem youtubera zaczęły przyciągać coraz to więcej zainteresowanych. Pierwszą serią, która przyjęła się naprawdę dobrze na kanale, był gameplay z gry Sąsiedzi z Piekła Rodem,
osiem, osiemset czterdzieści dwa tysiące wyświetleń na filmie, na filmie z sąsiadów z Piekła Rodem. Cudowne czasy YouTube'a.
nagrywanym w dwa tysiące trzynastym roku. Niemal każdy odcinek tej produkcji przyniósł wyświetlenia rzędu pięciuset tysięcy wyświetleń, co było zdecydowanym kontrastem do poprzednich materiałów. Od tego momentu kanał Karolka zaczął rozwijać się coraz szybciej. Karol zdał sobie sprawę, iż najlepiej przyjmują się gameplaye z gier przeglądarkowych z humorystycznym komentarzem, to też całą swoją uwagę zwrócił właśnie w kierunku tych produkcji. Lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego to najbardziej dochodowy pod względem wyświetleń okres w całej karierze Karolka. Oprócz typowych let's playów na kanale można było znaleźć content taki jak vlogi, komentowanie filmików z internetu czy słynne <clears throat> challenge, w tym oczywiście Sprite and Banana Challenge,
No cóż. No ale teraz Karolek wróci do tych challenge'y. E, tylko że wróci do challenge'y w sposób nieco inny. To znaczy może troszkę bezpieczniejszy? Nie wiem, czy bezpieczniejszy. Taki inny. Inny. Oldziak, bardzo dziękuję za wspieranie. Mamy stu dwudziestu dwóch nowych wspierających, czyli wyrównaliśmy rekord. Naura, nie, J H.
który jest
Mamy wyrównany rekord y, wspierających na streamie.
najpopularniejszym filmikiem na kanale naszego bohatera, ponieważ na chwilę obecną wygenerował ponad sześć milionów wyświetleń.
Hit. Ja myślałem, że schowany jest ten film.
Wszystko było w porządku do momentu, w którym nasz Karolek nie zaczął odpalać się społecznie i poglądowo,
Oj tak. Mi się wydaje, że wtedy Gargamel nagrał nim film? Tak.
snując własne rozważania, które nie spodobały się opinii publicznej do takiego stopnia, iż kanały komentary zdecydowały się wziąć za materiały pogadankowe Karolka.
Małżeństwa między dwoma mężczyznami a dwoma kobietami. Jak jeszcze dwie kobiety zrozumiem?
O nie, nie wierzę.
Ile do tysiąca wspierających? A co? Chcesz tutaj za zamiesza-, za zamieszać? Zaraz ci powiem ile. Eee, zaraz ci powiem ile.
Czekaj, już ci mówię. Yy, mamy obecnie wspierających osiemset dwadzieścia siedem. osiemset dwadzieścia siedem osób wspierających. Do tysiąca jeszcze trochę, ale Rizu, jeśli chcesz, to wiesz.
Że naprawdę powiedziałeś
To mogę zrobić jeszcze pięćset przysiadów. <laughs>
facetów fuj. Ale no, dwie kobiety.
A dwoma kobietami. Jak jeszcze dwie kobiety zrozumiem?
<laughs> O nie, nie wierzę. Że naprawdę powiedziałeś dwóch facetów fuj. Ale no, dwie, ko dwie kobiety, to czemu nie?
Materiał dotyczący homoseksualistów odbił się większą czkawką Karolkowi
O, i potem, to jest, to jest dosłownie film, którym sobie, nawet nie, że zniszczył karierę, ale no po tym filmie było już inaczej, nie?
niż po bananach. To też zdecydował się też opublikować
Tozboj, witam, witam.
przeprosiny w formie filmiku parę lat po całej akcji. Tak późną reakcję na film między innymi Gargamela nasz bohater tłumaczył faktem, iż gdyby przeprosiny opublikował od razu po wytknięciu mu błędów, to mogłoby to zostać uznane w przestrzeni publicznej za sztuczne i wymuszone w celu poprawienia swojego wizerunku.
Zresztą mm, bardzo dobrze wypunktował mm, tamto wideo, wypunktował wszystko tak jak trzeba. Uznałem po prostu, że nie będzie miało to sensu w tamtym czasie. Będzie to wręcz po prostu, będzie to niewiarygodne.
Wyjaśnienia Karolka brzmiały naprawdę szczerze i widać było skruchę oraz pewnego rodzaju wstyd za to, w jaki sposób poruszał problem feralnego filmiku o tolerancji. Od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego kanał zaczął odnotowywać znaczącą tendencję spadkową pod względem popularności materiałów. Winę za to według Karolka miała ponosić sama platforma oraz algorytm, który skutecznie obcinał zasięgi każdego jego materiału. Twórca wręcz nie dopuszczał do siebie myśli, iż jego treści są po prostu mało ciekawe i nie doganiają one obecnych trendów. Content stał się odtwórczy, filmiki pozbawione kreatywności, a sam Karolek wielokrotnie wspominał, iż teraz ma inne priorytety, takie jak spełnianie się w obowiązku ojca oraz męża, co jest w pełni zrozumiałe. Nawet występ na Fame M M A w dwa tysiące
Mhm. Ja myślałem, że ten występ na Fejmie mu to pomoże, wiecie? Że, że faktycznie od, jak się pokazał na konferencji jako taki y, gigachat po prostu, jak jechał tam Mandzia y, mocno, przynajmniej na, na konferencji, bo już na, na face to face już nie szło mu tak dobrze, to myślałem, że faktycznie y, te statystyki mocno pójdą w górę. Y, a jednak nie, myliłem się.
dwudziestym trzecim roku nie był wystarczającym bodźcem pobudzającym
Nie, nie, świat, świat internetu kanał.
jego zasięgi. Karolek do dziś publikuje materiały, lecz rzadko kiedy przekraczają one barierę pięćdziesięciu tysięcy wyświetleń.
A ile Karolek był kopany? osiem. Nie, siedem.
Magdalena Maria Monika. Zestawienie zamykamy chyba jedną z najbardziej rozpoznawalnych żeńskich let's playerek na polskiej scenie YouTube'owej.
Mhm.
Mam tutaj na myśli kanał Magdalena Maria Monika, która na platformie prosperuje od roku dwa tysiące jedenastego.
Tak, zawalczył koniec końców, no. cztery tysiące filmów.
Zawrotność jej karierze nadała seria Minecraft na obcasach z najpopularniejszej wówczas gry, jaką był Minecraft.
To jest, był brzydki burek na przykład tam na pewno.
Witam Was w kolejnym filmiku o moim świecie. Postanowiłam nagrać całą serię pod tytułem Minecraft na obcasach.
Tajemnicza Monika? Nie.
Lata świetności tej gry przeminęły po paru latach. Nie zniechęciło to jednak Madzi, aby podejmować się nagrywania innych gier, z których rozgrywki czerpała satysfakcję. To też na kanale mogliśmy znaleźć let's playe między innymi z serii The Sims czy House Flipper.
No wiem, wiem, Frosty.
Content Madzik osiemdziesiąt dziewięć opierał się wyłącznie na
Dwa miliony na filmie Zaczynam przygodę z The Sims, nie?
let's playach z najróżniejszych gier.
Zajebiste.
Madzia stopniowo budowała zasięgi na swoim kanale, gromadząc rzeszę fanów, którym bardzo odpowiadał spokojny, przyjemny głos prowadzącej, jak i gameplaye z ulubionych gier. W roku dwa tysiące osiemnastym kanał Magdalena Maria Monika przekroczył barierę miliona subskrypcji. Z tej okazji youtuberka opublikowała specjal, w którym podziękowała swoim widzom, nie wiedząc zapewne, że będzie to ostatni tego rodzaju filmik. Z roku na rok wyświetlenia stawały się coraz niższe i stanowiły ogromny kontrast względem najpopularniejszych serii na kanale. Było to zapewne spowodowane prowadzeniem tego samego formatu od lat i nie wprowadzaniem jakichkolwiek innowacji. Polski YouTube ewoluował, a kanał Madzi nie nadążał za zmieniającymi się trendami. Madzia to zdecydowanie jedna z bardziej enigmatycznych youtuberek na polskim YouTubie. Nigdy
Czy trudno jest zostać youtuberem? Człowieku, spójrz na mnie.
szerzej nie opowiadała o swoim życiu, to też każdy znał ją jedynie z tego, że gra w gry, co z czasem zaczęło nudzić widzów, którzy woleli bardziej dynamiczne filmiki, to też
No tak, to jest, to jest właśnie to, co, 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 co się głównie chyba zmieniło. To znaczy dynamika odcinków. Kiedyś e, wstawiało się filmy po pół godziny kompletnie bez montażu. E, wiesz, włączasz nagrywanie i włączasz sobie budzik. Pół godziny, kończysz. Włączasz nagrywanie, znowu włączasz nagrywanie. Takich filmów można było w przeciągu, nie wiem, sześciu godzin nagrać dwanaście, nie? Siadasz i masz, i masz dwanaście filmów. I te dwanaście filmów wstawiasz dwa razy dziennie, albo masz filmy jednego dnia, robisz filmy na dwanaście dni. Petarda. Zajebiste, nie? Z, z samego grania. W tym momencie masz godzinny materiał, albo dwugodzinny materiał i musisz z niego zrobić dwadzieścia minut albo piętnaście, nie? Żeby było ciekawie, żeby się klikało i żeby ludzie nie włączali.
stopniowo opuszczali kanał. Madzia do dziś publikuje filmy, nie zmieniając przy tym ich formy od ponad trzynastu lat. Dają o tym znać wyświetlenia, które często nie przekraczają dziesięciu tysięcy wyświetleń.
Monika Maria Magdalena. Jeszcze chcę zobaczyć jedną rzecz. Jak często ona wstawia filmy? Dzień temu, dzień temu, dwa dni temu. Okej, czy ona czasem wstawia po dwa, dwa filmy dziennie. Jedne mają tak, cztery tysiące, cztery, sześć, dwa, sześć, dwa, cztery, pięć, osiem. Tylko że te, te wyświetlenia są takie stałe. Jak ona, jak ona dwa razy dziennie czasem wstawia filmy i one, ma, one mają po cztery pięć tysięcy wyświetleń, to w przeciągu miesiąca te filmy, no opłaca się jej to. W ten sposób powiedzmy, że, że te filmy w, w przeciągu miesiąca to generują jakieś tam niegłupie wyświetlenia, szczególnie że ona ma cztery tysiące trzysta filmików na kanale, więc jeszcze starsze filmy. Także ciekawie. No ale wiecie, dalej to robi. Niech robi. Jak najbardziej.